Cześć, ja jestem Szymon, to jest mój kolega.
Dawid, cześć.
I będziemy teraz robili challenge, kto szybciej wypije pu- puszkę Pepsi. Zaczniemy.
Dobra, zaczynamy. Dawaj, otwieraj.
<laughs> Ale mi to przymarzło.
Widać, że to wygram. Szybciej otworzyłem puszkę, więc no.
Dobra.
Dobra, no to trzy, cztery.
To trzy, cztery.
Jest. Ojej. No, nie było to za fajne. O.
Dobra, to koniec. Tym razem przegrałem.
Przegrałeś. Za każdą łapkę w górę Szymek przegra drugi raz.
O, chyba on przegra kolejny raz, albo pierwszy raz. Dobra, no to cześć.
Kto chce, żeby ten filmik się pojawił, ten daje łapkę w górę.
Pa!